Siema. Tutaj Alex i dzisiaj gramy sobie w Robloxa. No i już włączam sobie tutaj. Dzisiaj gramy w Tornado Destruction New York City. Destroy New York City. City. No i sobie dzisiaj tak pogramy. <laughs> Tak sobie dzisiaj pogramy. <laughs> Pogramy sobie. Muzyczka sobie leci. Piękna. I dzisiaj pierwszy raz to gram. Przyznaję, że dzisiaj pierwszy raz w to gram. Jak co? Naładuj się. Czekajcie. Dobra. Dobra, działa wszystko. Co to jest? Co to jest? Ja cię pierniczę, co to jest? Ja biegam normalnie jak Sonic. Co? A skaczę normalnie jak samolot. O. Co to jest? Sklener Meteorite. Create Meteorite Shower. To chyba jakieś meteoryty. Ale tam było Create Tsunami. Nie, nie będziemy robić. Tutaj co to jest? Spawn Tornado i Create Clear Tornado. Nie wiem, co to jest Clear. Napiszcie w komentarzu, co to jest Clear. Nie chcę sprawdzać. Dobra. Boże, jak my biegamy! Ej! To jest bieg Sonika. Ale jest szybszy. Dobra, mamy jakiś dynamit. Jak to nazwać? To rakieta. Tutaj jakaś bazuka. Czerwona rakieta, nie wiem. C4 Nuclear Rocket. C4 to wiem, bo grałem w CB. Nuclear to co to jest? To jest jakiś... To nie wiem, to jest jakiś chyba podnosik, to z kim nagrywał. Blast, coś podobnego. Ale no, mój ulubiony budynek. Zobaczymy, jakie to jest mocne ten granat. Sprawdzimy. O, tu w środku. Tam damy tutaj. I jakie to jest mocne. Ja, Jezu, jak ja skaczę. Jakie to jest mocne. Będzie rozwali to. Co tu się odwaliło? Co? Co? No co to jest? Co? Brak słów.
Brak słów! Po prostu brak słów. Dlaczego jeden granat rozwalił cały budynek jeszcze innego? Ja się boję. Tego ja na razie nie będę korzystać, bo to jest za duże. To jest za duże. Weźmiemy, trafimy jakiś budynek taki mały. Nie temu, za mały. Boże, ale to się skacze tym. Dobra, tutaj leci. Jezu! Ja mam gęsią skórkę. <laughs> Ja zobacz. Nie, ja nie chcę na ten budynek trafić, bo jeszcze to się rozwali całe. Ja na przykład... O, most brukliński, zobaczymy. O, most brukliński. Jak most brukliński się zachowa z bazuką? Brak słów. <laughs> Brak słów, ale jeszcze gęśka skórka. Co to jest? Jakieś bazuki? Co to jest? Przecież kiedy ja grałem, to takie nie było nigdy potężna bazuka. Co jest ta bazuka? Ona rozwali pół miasta. Zobaczymy tą rakietę. Ja się boję tej rakiety. 3, 4. Uj! O kurde. Co to jest? Co? Ta bazuka jest nienormalna. Ta bazuka jest nienormalna. Dobra, spróbujemy tej czerwonej rakiety. Co ta czerwona rakieta? Ja nie wiem, co ta czerwona rakieta robi. Dobra, strzelimy. Gdzie ona? Rakieta się zgubiła. Przypon. Na maksa. Ała! Co to? Czy ja widziałem kulkę? Widzowie, proszę, widzowie, proszę sprawdźcie, napiszcie w komentarzu, czy widzieliście kulkę? Czy widzieliście kulkę? Bo ja mam pytanie, widzowie. Weźcie sprawdźcie na filmie i napiszcie, czy widzieliście kulkę jakąś. Bo ja widziałem jakąś kulkę chyba. Nie wiem. Czy będę musiał na materiał. Ja muszę to ja... Gdzie ten wieżowiec był? Ja muszę sprawdzić, to co to było? Już ta rakieta jest... Boże, tutaj to w ogóle to miasto. Ten Nowy Jork jest rozwalony na amen. No tutaj gdzieś powinno być, czekaj, ja wejdę na ten wieżowiec.
Ej, tam wybuchło coś. Czemu to tak pusto? O, Times Square, fajnie. Na ten Times Square. Nice. Tu żarło pół. Nieważne. Nieważne, że żarło kilka wieżowców. Damy tutaj C4. Zobaczymy, jak C4 wybuchnie w takim zaludnionym miejscu. Zobaczymy. Tutaj, tutaj. O. O nie, nie, to jest domino. Co się stało? Co się stało? Dlaczego to się przechyliło? Dobra, brak słów mam. Co to jest? Boże, to jest jakiś nuklear, to ja nie wiem, się boję tego. O Jezu! Co to? Czekaj, Alex, czekaj, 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 czekaj. Co to było? Naprawdę, co to było? Gdzie to? To była kula jakaś, to była kula. Ja się boję, co ci siódemka zrobi. Czekaj. O Jezu! Co to jest? Ja mam pytanie! Co to jest? Nie, dobra, ja uciekam. Run, run, uciekaj stąd, ja uciekam. Ja uciekam. Uciekaj! Run. Szybko, szybciej. Uciekaj. Uciekaj. Jezu, co to mi się odwala? Mnie ciekawi te tsunami, czy ono będzie duże, bo ja zawsze, zawsze chciałam zobaczyć tsunami. Jak ono idzie? Nie widzę je, bo słońce jest. No Jezus Maria, nie widzę tego tsunami ciągle. Jestem obsrany! Jestem obsrany! Co to było? Czemu tsunami poleciał z prędkością 5000 km? Co to jest? To jasne, ciasne, co to? Ja jestem posrany. Co to było? Co to za tsunami było? Ja mam pytanie, co to było za tsunami? Ja mam pytanie, Co to było? O Jezus, jak to się zwalony biedny most. Ale to było... Jezu, jak to idzie! Jezu! Boże, ta fala, co to odwaliło? Widzowie, widzieliście, co ta fala odwaliła? Ona szła z prędkością 2 milionów kilo. Zabiła mnie. Ta fala leciała jakieś 2000 chyba kilometrów na godzinę. To jest za grube, to jest za grube. O nie, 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 to są lagi, to są lagi. Proszę już Jezu. Co to ja? Jeszcze sprawdzić. Poklikamy trochę. Ja mam jakieś meteoryty, to rzekomo są, ale nie wierzę. Boże. O nie, o nie, o nie, o nie, ja coś złego zrobiłem. Czemu nie działa tornado? Tornado! Tornado tu, ja tu, tornado, tu, ja tornado, tu, ja tu, o Jezus, ale mnie to... Co ja zrobiłem? Już rozwaliłem to miasto. Boże, na desce stoję. Co to jest? Jezus Maria, to jest tsunami, tornado. Co jeszcze najlepszego? Boże, to jest chore. To jest chore. Co się tu odwala. Ale naprawdę chore, co się tu odwala. Co to? To się odwala. Co tu się odwala? Może tam jest tsunami, a tu tornado. Oh! Ja wam powiem jedno. Zostawcie lajka i suba z dzwoneczkiem, bo chcę dobić 30 subów. O nie, czemu mnie zakon? Nieważne. Zostaw suba i lajka pod tym filmem, proszę. Zostaw, zostaw, zostaw! Bo inaczej ten nubek nigdy nie będzie uśmiechnięty. Będzie taki, o, taki będzie. Co to? Co mnie tak spycha? Ej, bo ja tu mówię, żeby zostawić subskrypcję, a mnie tu spycha. No ja mam... Zepło mnie! Coś się tu odwala. O Jezus! Jezu, jak to tsunami! Te tornado to jakiś potwór morski normalnie. To ja obliczę nawet, ile on ma. Ono jest... Nie powiem jakie. Ja uciekam, ja uciekam, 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 uciekam. Cargo fast od tego miejsca jak z daleka. Zobaczymy, czy uszkodziło te tutaj miasto. O, widzę, że jest jakieś duże budynki. Boże, tam to ja nie idę, tam to dopiero chore. On Empire State Building, ja w ogóle znam niektóre wieżowce. A to ja... Dobra, to przecięło jednak, żartuję. To przecięło, ale bardzo mocno.
Boże, jak te... <laughs> Jeszcze ten tutaj biedny. Jak on rozwalony jest, on na kawałki. No szybko przelecimy przez to. O, tu most ten... Nie pamiętam jego nazwy. Musicie mi napisać w komentarzach, co to był za most w Nowym Jorku. Bo pamiętam jego nazwę. Wiem jak się... Znaczy nie pamiętam jego nazwy, ale wiem, jak się nazywa, tylko nie pamiętam. Musicie... Napiszcie w komentarzach, jak się nazywa, bo ja nie pamiętam. Jezu! Taka czarna plama idzie. Ej. O nie, ej, czemu to jest większe od mostu? Dobra, skok. Boże, ten jump od tej postaci to jest chyba najlepszy. Boże, jak to... Jezu, tam to ja... Ja wam powiem, tam to ja nie idę. Nie, biedny most. Panie moście. Pan most jest rezerwany. O Jezu, jakie lagi! Oh shit! Boże, mieliście jakieś takie lagi? Bo ja nigdy! Boże, jak to wygląda? Jak ten most wygląda? O, się zawala, co, czekaj, czekaj, Alex, Alex, szybko, Nubek, Nubek, Alex, Alex, pro, szybko. Co to jest? Ej, no bo ja jestem naprawdę zdziwiony. Grałem to kiedyś, ale nie było takie, przecież nigdy nie było tsunami, czegoś takiego. Ja idę sprawdzić, co tam się dzieje. Boże, nadal tam wieje. XD! Co to jest? Co to? Co to jest? Bo ja się boję. Boże, jak to jest rozwalone. Co to jest? Wszystko wali tak. Co to robi, mam pytanie. Co to robi? Co to robi? Ej, bo ja nie wiem. Czy tak się to rozwaliło? No tak, co to jest? No co to ja mam pytanie jest, widzowie. Musicie sobie zastopować, musicie sobie zastopować i sobie sprawdzić, co tam pisze, bo ja nie wiem. Weźcie to napiszcie mi w komentarzu, co to jest, bo ja nie wiem, naprawdę. Ja angielskiego to ja jestem kapa wielka, gigantyczna. Się boję, że to nie... Tak sobie się przechyla. No patrzcie, jak się przechyla, no. Bo ta tornado to nie wieje. Ej, bo mnie spycha faktycznie. Ej, bo on się przewraca chyba, albo się wali.
Co tu się... O, nie problem. Jest duży problem. No, dziwne. Nie powiem. Ja jestem zdziwiony i <laughs> przestraszony. Miasto nie najlepiej wygląda. Bardzo źle wygląda. A powiem, że bardzo. Bardzo źle. Mogę wam jedno powiedzieć. Że te miasto nigdy nie będzie normalne. No nie wiem, co jeszcze, nie wiem, co jeszcze pokazać wam. No ale jestem posrany. No zakończymy ten odcinek, bo nic wam nie pokażę już tutaj. W kolejnych odcinkach będziemy tam testować z miastem, coś tam porobić. Ja wam to pokazałem, no. No to do widzenia. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. A jeśli tak, to lajkacza. Zostawcie lajkacza i suba z dzwoneczkiem, żeby mieć powiadomienia na następne filmy, więc Eluwina 320. 5-0.